Siemanko, Mini Świry, jesteśmy przy Złotej Wyspie. Bardzo ciekawe miejsce na mapie Złotorii, Google Maps. Tutaj G M. Piękna zielona trawka skoszona, fajnie się prezentuje. No jak motocykl żużlowy, no idealny żużel. I fajne są tutaj te mostki, które prowadzą na tą wyspę, tak jak Bora Bora, te domki. Tak jak odległa kraina Bora Bora. Zobaczmy widok trzysta sześćdziesiąt stopni, jak to wygląda. Tutaj wejście na mostek i tam kolejne jakieś jeziorko. Tutaj plac zabaw, a to jest chyba dom weselny, tak mi się wydaje. Dom weselny to jest. No tutaj dla gości, jakby ktoś brał ślub. Bardzo fajna miejscówka. No zobaczmy jeszcze zoom na, tak żeby nie przesadzać, trzy razy. Ok. Piękny jest ten domek, piękny jest ten domek. No i zakończymy to wszystko widokiem na G M A. Pozdrawiam. Przepiękny motocykl żużlowy.